Vincent V. Severski to jeden z najpopularniejszych polskich pisarzy specjalizujących się w literaturze szpiegowskiej. Autor i jednocześnie były oficer wywiadu ma na swoim koncie całą listę hitów wydawniczych i bestsellerów. Jednym z nich jest Plac Senacki godzina 18, powieść nie tylko intrygująca, ale też wysoko oceniana przez odbiorców w serwisach książkowych i czytelniczych. Teraz w Storytel po raz pierwszy ukazuje się w formie słuchowiska. W aplikacji dostępne są również audiobooki tego autora. Plac Senacki godzina 18 ukazał się nakładem wydawnictwa Czarna Owca w 2022 roku. Od tej pory książka cieszy się niesłabnącym powodzeniem i wciąż pozostaje jedną z najchętniej czytanych powieści Vincenta V. Severskiego. Nic dziwnego, skoro sam autor otwarcie deklaruje, że jest to najbardziej osobista książka w jego dotychczasowym dorobku. Po 2 latach od premiery po raz pierwszy ukazuje się w formie słuchowiska. I to w znakomitej obsadzie. Narracja Placu Senackiego prowadzona jest w dwóch wymiarach czasowych, w latach 90. oraz współcześnie. W październiku 1990 roku w ZSRR panują głasnost i pierestrojka, u władzy jest Michał Gorbaczow, który zapowiada koniec zimnej wojny. Z bazy Zapadnaja Lica na dalekiej północy ZSRR wypływa najpotężniejszy okręt podwodny świata, Dymitr Doński, dowodzony przez asa floty morskiej, kapitana Golicyna. Jednostka ma na pokładzie ogromny arsenał atomowy, który może zachwiać równowagą sił światowych mocarstw. To mocno niepokoi Waszyngton i Londyn. Sojusznicy analizują sytuację i podnoszą stopień gotowości. Amerykanie i Brytyjczycy za wszelką cenę muszą ustalić motywy Rosjan. Wszystkie drogi prowadzą do Helsinek. Mi-6 wysyła tam swojego najlepszego agenta, Martina. Rozpoczyna się gra wywiadów. W tle upada Związek Radziecki i powstają podwaliny rosyjskiego imperium Putina, do którego, wraz z rozwojem fabuły, wracamy w XXI wieku. W 2021 roku poznajemy Martina, który już od 15 lat jest na emeryturze. Służby specjalne upominają się jednak o jego doświadczenie i umiejętności. Czy wykorzystując je będzie potrafił rozwikłać zagadkę trapiącą brytyjski wywiad? Plac Senacki godzina 18, jak większość powieści Severskiego, jest oparta na jego szpiegowskim doświadczeniu. Ta powieść to także, jak mówi, jego najbardziej osobista książka. Miejsca, które opisuje, w 90% znam z autopsji, wiele z nich jest mi bliskich. Byłem tam, widziałem, czułem tamte dźwięki i zapachy. Owszem, czasami odświeżam sobie coś w Google, ale z całą pewnością czerpię z obserwacji, które tam kiedyś poczyniłem. Trochę inaczej jest z postaciami.
W jakichś 80% posiłkuję się osobami, które przeszły przez moje życie w różnych wariantach, w tym przyjaciółmi czy przeciwnikami. Ale nie są to rysunki jeden do jednego, tylko postaci przetworzone na potrzeby fabuły. Ona sama, chociaż tu także inspiruje się autentycznymi zdarzeniami, w których uczestniczyłem lub o których wiem, jest najmniej adekwatna do faktów. Należy zachować ostrożność, aby poprzez podawanie faktów, miejsc czy nazwisk nie doprowadzić do dekonspiracji autentycznych zdarzeń. Zdradza tajniki swojej pracy Vincent V. Severski. W słuchowisku nagranym na bazie powieści Vincenta V. Severski w rolach głównych usłyszymy m.in. Grzegorza Damięckiego, Olafa Lubaszenkę, Kazimierza Kaczora oraz Przemysława Bluszcza. W roli narratora wystąpił jeden z najpopularniejszych polskich lektorów, Krzysztof Gosztyła. Co ciekawe, w słuchowisku pojawia się też sam autor, który wciela się w głównego bohatera historii, Martina w wersji współczesnej. Tę samą postać, tyle że w latach 90. gra Grzegorz Damięcki. Jak pisarz poradził sobie z tym wyzwaniem i jak czuł się w roli postaci, która wyszła spod jego pióra. Spora część mojego życia to gra, ale nigdy nie grałem dla żadnej widowni. To duża różnica. Przy słuchowisku Plac Senacki czułem się straszliwie skrępowany. Przyszło mi grać rolę wśród ludzi, którzy są wspaniałymi artystami, mistrzami słowa. Nie wiem, czym to było spowodowane, może chciał mnie ośmielić. Myślę, że Grzegorz taki jest. Pozytywnie nastawiony do całego świata, ludzi. Komentuje pisarz. Sam Grzegorz Damięcki nie pozostaje dłużny autorowi, jeśli ma się do czynienia z dobrym tekstem, a tak jest w tym przypadku. To w czytaniu najważniejsze jest znalezienie złotego środka, umiaru. Kiedy do grania dostaje się dobrze zredagowany tekst, od razu czujesz, że on dobrze siedzi i po chwili zaczynasz nim normalnie mówić, zaczynasz oddychać językiem autora, razem z nim robisz pauzy, razem z nim stawiasz kropki, razem z nim zawieszasz zdanie. Plac Senacki był tak dobrze napisany, że sam niósł, zarówno mnie, jak i innych lektorów biorących udział w nagraniu. Mówi aktor. Przy okazji premiery Placu Senackiego godzina 18 w formie słuchowiska. W Storytel ukazują się też audiobooki autora. W aplikacji już można znaleźć takie powieści jak Nielegalni, Niewierni, Nieśmiertelni, Niepokorni, Zamęt, Nabór, Odwet oraz Dystopia. Warto ich posłuchać tym bardziej, że przecież wszystkie bazują na życiowych i zawodowych doświadczeniach pisarza. I że, jak przekonuje autor, są chętnie czytane i doceniane przez jego byłych kolegów i koleżanki z wywiadu. A to przecież najlepszy dowód na jakość i realistyczność tej prozy. Te i inne szpiegowskie audiobooki i słuchowiska znajdziecie w aplikacji Storytel.